Cześć, witajcie, jestem RiCZKO, witajcie w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed Valhalla. Rozpoczynamy film, który będzie miał 28 minut. Ogólnie ja odkryłem, patrząc, że możemy zaoszczędzić trochę punktów, bo patrzcie, no tutaj mamy drzewko zrobione, ale gdy w praktyce my sobie usuniemy stąd, o, mamy 11 punktów dostępnych i patrzcie, my możemy z tego drzewa iść, żeby zdobyć tą umiejętność. Wtedy zaoszczędzimy 5 punktów z tego, co mi się zdaje. Co nie? I zaoszczędzamy chyba 5 punktów. Dobrze mówię, 5 punktów. I te punkty możemy rozdysponować gdzie indziej. I w praktyce możemy i dokończyć to drzewo, co chciałem, czyli serię skrytobójstw, dodatkową adrenalinę. I jeszcze nam zostają 2 punkty. A to jest co to? Sztuczka asasyna po uderzeniu... I tutaj patrzę, mam jakieś umiejętności, które mam. Łucznik konny. Mógłbym w końcu poczytać o tych umiejętnościach. To dzisiaj zrobiłem wcisk asasyna. Zwinne palce. Krucze zdobycz. Twój kruk... To się przyda. Kruk będzie za nas po prostu zbierał wszystko. Brzmi asasyna. Co to jest? Właśnie, mógłbym jeszcze... Patrzę, może poszukajmy takich rzeczy, które mógłbym zaoszczędzić. Gdzie... Te trzy rzeczy są mi niepotrzebne. Zbędne całkowicie. To też jest niby mi zbędne. Git. Mógłbym jeszcze sobie coś stąd próbować. Brutalne powalenie. Spróbować jeszcze coś zdobyć. W miarę niskim kosztem. Już może umiejętność z tego drzewa. O. Adrenaliny. To się przyda. Zawsze rozpoczynam z jednym adrenaliną. Nawet jakbym miał 0 całkowite. A już to zrobiłem. Rozdysponowałem punkty. Będą umiejętności. Mam 4 teraz miejsca na adrenalinę. I przy rozpoczęciu walki zawsze będę miał pełną. W dzisiejszym filmie ruszymy w tej chwili po tą tajemnicę, potem po ten skarb i potem kolejną tajemnicę. Wtedy zakończymy już wszystkie tajemnice.
Albo na początku po to, bo to jest bliżej. Może znowu Kassandrę spotkamy. I w ogóle zastanawiam się, czy ten sposób jest dobry, że my tak nawalamy tym toporkiem, co nie? Malutkim, a tym dużym zawsze robimy takie sobie obroty w kółko. Nie wiem, czy to jest do końca dobre, bo w sumie ten topór jest mocniejszy. Zobaczymy w praktyce z obrażeniami, jak to będzie wychodziło. No i nasz kruk zdobywa rzeczy. To jest akurat niedobre. Zadziebiste nawet powiem. Dobra, tutaj będzie kolejna kartka i widzę skarb. Ale nie.
Swiftness, die Herr des Dochters.
Szybko poszło. Jest 100 metrów po drugiej stronie wioski. Tajemnica. Zostało jeszcze tylko kilka tajemnic. Ogólnie chcę tą wyspę wykończyć jako calutką. O tamtym skarbie sobie poczytam, ale troszeczkę teraz będę się gubił z tym, że sokół za mnie zbiera, mój kruk za mnie zbiera rzeczy.
Vira
No to już wiecie. On idzie, on jest poza chatą. Ten dzieciak. Bo najpierw zbierzmy skarb, bo go widzę.
How could my notes be missing? This was going to be better than mead.
Sorga iswie face.
This was going to be the choice drink in the land of the Picts.
Wesware unthola. Maybe.
Do you need?
Please go away. I don't have time for you right now. My life's work is in crisis.
Do you need?
Please go away. I don't have time for you right now. My life's work is in crisis.
Co to za typ? No, zwykły wuj. Spróbujmy wejść do tej chaty. Dobra, mam łatwiejszy sposób, nie chcę mi się męczyć. Niby straciłem przez to strzałę, ale...
Someone might be looking for this list. I should gather the ingredients on here for them too.
I think these notes might belong to you.
You're my savior! Say, you wouldn't mind gathering the ingredients on this list for me? I'm making a smoky drink that's stronger than mead. You can play a small part in making history if you help.
I'll see what I can do.
Dobra, co ja mam znaleźć? Ekwipunek, dostałem coś. Może. Runa tarczy, tego nie użyję. Zadania może. Nie wiem, na wyspie Skye nie mam nic lepszego.
I think these notes might belong to you.
You're my savior!
Na tej liście składniki, tylko proszę mi powiedzieć, jakie to składniki. Ja tutaj nie widzę. Dobra, dajmy ci mi na notatkę, może gdzieś tu ją mam. Wziąć dwie miary gniecionego jęczmienia spod...
You wouldn't mind gathering the ingredients on this list for me? I'm making a smoky drink that's stronger than mead.
Dobra, zrobimy to pod na sam koniec. Ja to sobie po prostu wyszukam i będę robił.
I'll see what I can do.
Świnia. Co mnie atakujesz? Żyjesz przez to, świnia, po prostu. Kiełdzika. Pewnie się kiedyś przyda.
Dobra, weźmy konia. Nie chcę płaszcza, płaszczu chociaż w sumie płaszcz się też przydaje.
Here!
Muszę wziąć sobie umiejętność dobrego strzelania z łuku z konia. Kiedyś. Chociaż w sumie z konia dużo nie jeżdżę nawet. Zdarza się czasem, ale nie zawsze. W sumie nie jest to mi potrzebne do życia. To jest jakoś... To dany będzie. Nie zapowiada się to zbyt dobrze to miejsce. Poza tym widzę tutaj zabitego dzika. Wiedźma. Jest mgła, Kassandra to powinno być.
Oh, this is no place for children. Stay away.
W środku siedzi na 100% jakiś dziadek. Pójdę o zakład. Do środka na początku ja tu wejdę. Dziwne, że najlepiej przeszukiwać te skrzyni stojąc na nich.
Heed my warning, child. This will be the last place you visit if you don't. Oh!
Dziad siedzi tam na górze, przecież widzę, mam nawet z nim opcję dialogową. Nie mogę tam skoczyć, ale już, o, mam to.
Hello there.
Oh, you're not a child.
And you're not a spirit.
No.
Just an old man whose son drowned playing near these ruins many years ago.
I'm sorry. That's terrible.
It was. Now I spend my days warding away children from this place, so no other parent must suffer as I did.
I will leave you to it.
Thank you. Be careful on the way down.
Starzec udaje wiedźmę, żeby odciągać stąd dzieciaki. Bo to jego syn zdechł. Szkoda dziadka. Dobra, w praktyce tu nam została jedna rzecz. Tu nawet jest kilka rzeczy, kilka mniejszych skarbów. Bo jak to wygląda? Zostało nam 4, 5 skarbów, jedna tajemnica, 2 artefakty. Artefakty. Tu jest skarb, jeden. Artefakty, dobrze, jeden artefakt, wiem gdzie jest. Dobra, skarb. Wiem, gdzie są wszystkie skarby i tajemnice. Nie wiem, gdzie jest ten artefakt. Bo nie mogę zlokalizować. Nie mogę zlokalizować jednego artefaktu. Pewnie nam pomoże nasza przyjaciółka. My w sumie w tej chwili byśmy mogli się udać po ten tu artefakt i jak się skarb. Jak się wyrobimy, to w sumie pójść tu. W sensie to jest tak, że jak musimy tam przejechać. W sumie można łajbę wezwać. To jest dobra myśl. I łajbą popłyniemy po tajemnicę.
Hey! Let's have a song. Run up the sail!
Darkest the shadow thrown, and disorder of the land dethroned. Lands tremble as they go down.
A stubborn monarch's head uncrowned. Fiercely eyed and flaming pride, merciless men are called to strive. With fire in heart rode the warrior forth, to redden the roads with wrath and the king's guard struck by shame.
Dobra, nie, jeszcze trzeba kawałeczek odpłynąć. Tyle starczy.
I should be cautious around here.
A pochodnia po jakiego miliko? No pojebali ją. Nie przyda się. W tej chwili nie jest potrzebny. Tu jest skarb, który będę mógł... Dobra, w sumie be my eyes.
Go, Sunan.
Bądź moimi oczami, co? Dobra, tędy wejdziemy na wieżę. I stąd posnajpimy. Tryb snajpera będzie zaraz grany. Dobra, oni tędy tak wchodzą, jakby taką ścieżką, można powiedzieć. Ja jestem chcę, żeby ich zabić. Oni się w praktyce wymieniają. Okej, ten jest silniejszy, ten nie jest aż tak silny.
Tu nie ma ich aż tak dużo, powiem szczerze. To jest jakiś taki lekko silniejszy widzę. Mógłbym na niego użyć strzału usypiającego. Tego to bez problemu zabiję. O cholera, zirytowałem go. Że oni się nie kapli. Trupów, przeszukaj ich. I tutaj w ogóle dzik biega. Chyba aż tak zjebać. Nie mogę tej umiejętności użyć? Właśnie mogę zmienić na chwilę po prostu zdolność i dać strzał usypiającą i nie muszę się cackać. Gdzieś tu nawet mam o usypiający cień. Strzała oznaczona symbolem cień. Cel we śnie pogrąża. Ten cień już mu się kończy, póki jest uśpiony, podejdę i skrytobójczym atakiem go zabiję. Kurde, źle zrobiłem. Nie zrobię, jednak dobrze, jeszcze udało się go dobić.
Oni mają świnie na swoim? Podejdźmy wyżej. Kruk w ogóle nie wszystko zbiera z tego, co widzę. W większości zbiera. Ale nie 1000%, tak? Typa okej, tą umiejętność chyba uśpienia będę korzystał cały czas. W praktyce chyba nawet taką Redwaldę mógłbym tym uśpić i po prostu ją dobić skrytym atakiem. Czy na przykład wiedźmy mógłbym tym spróbować zabić. Spróbujemy to zrobić na Redwaldzie, jak już dojdzie co do czego. Może się uda ją tym uśpić, tak na to liczę bynajmniej. Klucz już mam, więc mogę tu wejść. Przy okazji jeszcze trzeba patrzeć, bo pewnie nie wszyscy zdechli. Kurde, gdzie tu może być wejście? Tu jest wejście i do skrzyni klucz. Włócznia Leonidasa. W ogóle tutaj widzę jeszcze notatka. Dobra, dajmy tą włócznię Leonidasa zobaczyć mi. Dawać mnie to. Włócznia Leonidasa. Też bardzo dobra broń. Chociaż dalej wolę moje topory. Wiecie, stare ale jary. Dobra, chodźmy tu szybką podróżą i możemy się statkiem szybko popłynąć na tą wyspę. Szczerze, korci mi sprawdzić, czy będę tak Redwaldę zabić. Po prostu ją uśpić i dobić z... Wiecie. Że on zaawansowaną skrytobójstwo, to mógłbym ich szybko dobijać. Nawet tych silniejszych ode mnie, czy taką Redwaldę, czy jakąś wiedźmę mógłbym po prostu uśpić i dobić, uśpić i dobić. Spróbujemy to wykonać na Redwaldzie. Zrobię taki sobie zapis, co nie? Zrobimy na początku filmu i po prostu zobaczymy, czy się da. Dobry plan. W ogóle zostało nam 3 minuty, więc dużo nam już nie porobimy, ale... Dobra, chodźmy do Łajna. W ogóle mamy teraz włócznię Leonidasa.
Eivor, leggjum skífíking. Man your oars.
Widzę już tą wyspę.
More sail! Sing us a song.
Spróbujmy to miejsce najechać. Jeżeli tu będzie droga oczywiście. No jest tak na 95%.
Hush now.
Sing the sword song!
This one's mine! Let's hit the bastards! Feast, my wolves!
No jeszcze nie jestem się nie do końca kapnął.
You can't just scamper away from me.
Ten sokół nie wszystko przeszukuje. Większość, ale nie wszystko. Ile oni mają świni, które dla nich pracują.
His vengeance was terrible!
Krzyżujesz. Chodźmy po skarb.
Hot dog!
Let's stretch beneath him.
A skarb jest za tym budynkiem. To chyba nie studni.
That's it! Back to the ship!
Płonąca strzała. Nowa skóra. Patrzcie, Ten nasz kruk nie każdego przeszukuje. No tak, bo każdego zabitego naszym atakiem, tym z daleka. Zabójstwem, takim łukiem. A nie. Czas się już nam skończył, więc co w kolejnym filmie ruszymy tutaj na to. W kolejnej sesji jakby naszej. Ruszymy na to, ja chyba się po prostu zobaczę, poczytam, zobaczymy, jak to tu zrobić. Tą tajemnicę i ten skarb i jeszcze przed ruszeniem do Kassandry. O, już w ogóle zlokalizowałem ostatni artefakt. Tu zrobimy artefakt i pozbieramy te większe skarby. Bo widzę, że tutaj są przynajmniej dwa. No, spróbujemy dokończyć wszystkie zadania na tej takiej wyspie przed rozpoczęciem zadania z Kassandrą. Czyli tak, mamy tutaj artefakt w kolejnym. Tutaj mamy kolejny artefakt, to będą wszystkie artefakty. Tutaj mamy trzy skarby. Czy te dwa tu i te dwa tutaj i trzeci tu. I tajemnicę jedną. Dobra, to wszystko się będzie trzeba dokończyć. To byłoby na tyle. Ja byłem RiCZKO. Na razie, no i cześć, pa, widzimy się w kolejnym odcinku z naszej gry. Pa, pa!